Hej, w dzisiejszym filmie chciałabym opowiedzieć Wam o rzeczach, których nie powie Wam fryzjer. Na szczęście coraz więcej jest już świadomych fryzjerów, więc oczywiście nie o takich fryzjerach jest to film, a o takich, którzy zamknięci są na wiedzę i myślę, że w przeciągu mniej więcej pięciu lat już takiego fryzjera nie uświadczycie, ale póki jeszcze jest okazja, to myślę, że warto powiedzieć o tym, czego nie dowiecie się ani od fryzjera, ani u fryzjera, a warto to wiedzieć, żeby prawidłowo dbać o włosy i żeby Wasze włosy były po prostu coraz zdrowsze i coraz piękniejsze. Pierwsza sprawa to w ogóle cała pielęgnacja. Pielęgnacja w domu to podstawa pięknych włosów. Nie myślcie, że chodzeniem do fryzjera sprawicie, że wasze włosy będą piękne, bo do fryzjera ile razy możecie pójść? Czy będziecie chodzić do fryzjera dwa razy w tygodniu? No raczej nie, raczej maksymalnie raz na miesiąc, ewentualnie dwa razy w miesiącu, jeżeli ktoś ma taką fanaberię, ale raczej nie częściej. Ile razy w tygodniu myjecie włosy? No myślę, że od jednego razu do nawet codziennie, chociaż oczywiście tak co drugi dzień byłoby idealnie, więc jakieś trzy razy w tygodniu myjecie włosy, to właśnie jest ten czas, kiedy trzeba o nie zadbać, a nie jednorazowo i bardzo tymczasowo, robiąc sobie Photoshop na włosach poprzez użycie jednorazowo dużej ilości kosmetyków, na przykład z silikonami, czy na przykład z dużą ilością keratyny, bo to jest efekt po prostu tymczasowy. Nie mówię tutaj o wielkich wyjściach i na przykład upięciach, ale tutaj też coraz większą popularnością cieszą się osoby, które robią przeróżne plecionki z włosów, które po prostu fajnie je upinają, no bo naturalność jest w cenie, a nie takie przestylizowanie, tak zwany predator, ewentualnie, wiecie, alien. Ładne włosy wypielęgnowane, czyli takie, które na co dzień są też po prostu piękne, w każdym upięciu będą wyglądały wspaniale, więc wtedy czy to jest wesele, czy to jest jakaś impreza, no to wystarczy je odpowiednio zapleść, dodać może jakieś ozdoby, no i jesteśmy po prostu urządzeni. Pielęgnacja w domu to podstawa, nie tylko pielęgnacja włosów, także skóry głowy i wydaje mi się, że u fryzjerów bardzo często pomijany jest to element, a skąd wyrastają włosy i skąd włosy nowe przykładowo, jeżeli chcecie je zagęścić, mają wyrastać? No właśnie ze skóry głowy. Czyli to jest naprawdę jeden z tych trzech filarów pielęgnacji włosów, o które trzeba zadbać i tutaj na szczęście już coraz więcej jest tej świadomości, jeśli chodzi o trychologów, chociaż to też jest, że tak powiem, bagniste <laughs> terytorium. Coraz więcej jest też produktów ogólnodostępnych typu peelingi do skóry głowy, które po prostu już tutaj świecą lampkę, że no, to może warto o tę skórę głowy zadbać. Niestety większość fryzjerów jeszcze do tego etapu nie doszła. Po prostu twierdzą, że sposoby takie tymczasowe, czyli na przykład, nie wiem, przypudruj sobie głowę, załatwią sprawę, a to niestety może tylko pogorszyć sytuację, jeżeli ktoś boryka się z nadmiernym przetłuszczaniem czy z łojotokowym zapaleniem skóry głowy. Po pierwsze, też kierunek lekarz. Pamiętajcie, że to są też sprawy zdrowotne. Nasze włosy to nie jest tylko wygląd, to nie jest tylko jakaś stylizacja, tylko to jest po prostu nasze zdrowie i odbicie naszego stanu zdrowia. Także maskując na przykład Straszny stan włosów, które przykładowo są wynikiem problemów z tarczycą. Czy to jest rozwiązanie? Moim zdaniem nie, ale no oczywiście można mieć tutaj inną opinię w tym temacie. Także ja bym chciała, żebyście zapamiętali ode mnie, że zdrowa skóra głowy to zdrowe włosy. Prędzej czy później. Pielęgnacja włosów nie może być tymczasowa, tylko musi być to proces i prawidłowe dbanie cały czas. Kolejnym takim rozwiązaniem tymczasowym, któremu jestem całkowicie przeciwna, to są doczepy. No i e, też fryzjer nie powie wam, że nie rób tych doczepów u mnie, bo jestem specjalistą od doczepów, bo to niezdrowe dla włosów i skóry głowy, tylko po prostu zrobi to, tak? Jakby są różne dziwne metody na robienie doczepów. Każda z tych metod bardziej lub mniej osłabi cebulki, osłabi skórę głowy i będzie rozwiązaniem tymczasowym. Także doczepom ja mówię nie. Wiem, że niektóre osoby z, z tego korzystają. Absolutnie nie mówię, że o włosy, które są na przykład cienkie, nie można dbać, bo włosy cienkie mogą być też piękne, a często ludzie, którzy robią doczepy, mają swoje włosy z natury bardzo ładne, tylko po prostu niezadbane w odpowiedni sposób, bo te osoby mogą używać mnóstwo produktów, no tyle pieniędzy wydałam na włosy, no tyle kosmetyków już używałam i nic, no i właśnie może złych, może to jest właśnie ta przyczyna, dla której one nie są tak piękne, jakby mogły być i trzeba tutaj się posiłkować chociażby doczepami. To jest też temat na oddzielny cały film zresztą, dajcie znać, jakbyście chcieli coś o cienkich włosach, a wiem, że chcecie. Kolejny punkt to taki, że fryzjer rzadko wam powie, że każde rozjaśnianie i każde farbowanie niszczy włosy. Niestety, nawet farby, które są reklamowane jako farby bez amoniaku, zdrowe dla włosów, są i tak niszczące dla włosów. Generalnie, żeby włosy rozjaśnić albo żeby zafarbować jakkolwiek jaśniej, włosy muszą być podniszczone, żeby te substancje barwiące mogły zadziałać i na włosach osiąść i po prostu, żeby nadały taki kolor, jaki chcecie. Fryzjer nie powie wam, że jedynym sposobem, żeby zafarbować włosy i ich nie zniszczyć, jest henna, bo to jest fakt. Ponadto henna jest jedynym sposobem, żeby pogrubić włosy. Lawson, barwnik w hennie, jest naprawdę wyjątkową substancją. To, jakiego szczebla badania prowadzone są nad lawsonem i innymi substancjami właśnie z tej grupy, z antrachinonów, są niesamowite. To już jest, jeśli chodzi o biotechnologię, najwyższy stopień zaawansowania, bo te substancje mogą mieć wykorzystanie w chociażby leczeniu nowotworów. A tutaj mamy to na wyciągnięcie ręki do tego, żeby pogrubić włosy trwale, czego nie zrobi nam żaden Olaplex, żadne cuda na kiju. Olaplex owszem, można zastosować, ale to i tak jest tymczasowy efekt, tak samo jak przykładowo keratynowe prostowanie włosów, o którym za chwilę też powiem. Sama keratyna nie jest lekiem na wszystko. Który fryzjer wam to powie? No myślę, że niewielu fryzjerów przestrzeże was przed keratyną i przed tym, o czym ja wielokrotnie mówię, czyli o przeproteinowaniu. Keratyna jest potrzebna w pielęgnacji, oczywiście można ją zastąpić innymi proteinami, ale To jest taka najbardziej powszechna, najtańsza, najłatwiej dostępna, też no bardzo dobrze działająca po prostu. Nie mówię, że keratyna jest zła, ale pamiętajcie o tym, że proteiny w ogóle w pielęgnacji włosów to jest tylko jeden z trzech elementów, z trzech filarów: proteiny, humektanty, emolienty. Emolienty powinny być tą bazą, czyli bazą powinny być oleje, substancje, które otulają, wygładzają włosy. Dalej, myślę, że mamy humektanty i proteiny mniej więcej porówno. Tutaj jest już osobista, indywidualna preferencja, ale to jest ten wyższy stopień piramidy, albo najwyższy, albo ten środkowy, czyli to nie może być podstawa pielęgnacji i keratyna, proteiny nie mogą być elementem każdej pielęgnacji, oprócz jakiegoś jednego procenta wyjątkowych włosów, które to kochają. W innych przypadkach ciągłe stosowanie produktów z keratyną, szampon z keratyną, odżywka z keratyną, serum z keratyną skończy się bez dwóch zdań przeproteinowaniem, czyli sianowate włosy, spuszone. Ja mogę spróbować znaleźć jakieś moje zdjęcie z przeproteinowania, bo moje włosy mają do tego tendencję i potrafią się przeproteinować. Keratyna też nie naprawi wam włosów, bo nic nie naprawi wam włosów, jeżeli są zniszczone mechanicznie albo przez rozjaśnianie, bo to jest też w sumie uszkodzenie mechaniczne, bo coś z włosów zabieramy, czyli one są słabsze. Jeśli chodzi o keratynowe prostowanie włosów, u mnie na blogu znajdziecie keratynowe prostowanie Pauliny i to jest jeden z niewielu przypadków, gdzie keratynowe prostowanie moim zdaniem wygląda dobrze, nawet po wypłukaniu się keratyny. Zazwyczaj, po pierwsze, sam proces keratynowego prostowania bardzo szkodzi włosom i je niszczy, bo wyobraźcie sobie, no, prasowanie całych włosów dwieście trzydzieści stopni to jest bardzo uszkadzające, zresztą o tym też zawsze mówimy z Kingą z Red Pilorum. Dodatkowo substancje, które mają zbindować keratynę z włosem, mają być takim promotorem, transmiterem, to na przykład formaldehyd, więc no niekoniecznie dobre dla włosów. Efekt oczywiście jest też tymczasowy, ta keratyna nie zwiąże się na trwałe z włosem, w przeciwieństwie do na przykład lawsonu z henny, i po pewnym czasie po prostu stopniowo będzie się wypłukiwać, no a jak się będzie wypłukiwać, to albo wrócicie do poprzedniego stanu włosów, albo do y, niestety gorszego. Dlatego jestem przeciwna keratynowemu prostowaniu. Myślę, że to też dobrze uzasadniłam, y, także o to wiele pytań zawsze też jest. Kolejna sprawa to kosmetyki profesjonalne. Po pierwsze, nie ma czegoś takiego jak kosmetyki profesjonalne. Mam tutaj dla Was taką ciekawą metaforę. Folia spożywcza, folia do włosingu, profesjonalna folia do włosingu. I to ym, ogólnie podsumowuje całą kwestię kosmetyków profesjonalnych, bo czym one się różnią? Jakby no przepraszam bardzo. Skład jednego, skład drugiego, gdzie różnica? Nie wiem. Jakby można wierzyć w różne rzeczy, ale, ale ja nie lubię naciągania i na przykład jeżeli ja wypuszczę olej do włosów, nazwę go super ekstra turbo olej do włosingu, to on będzie droższy tylko dlatego, że ja go wypuściłam. On nie będzie droższy tylko dlatego, że jest lepszy, ani nie będzie zapewne lepszy, tylko będzie tym samym olejem, którym byłby ten sam olej w innym opakowaniu. Więc wiecie, płacimy za co? Za markę, za produkcję, za ładne opakowanie i za te wszystkie inne rzeczy. Rozdzielenie na profesjonalne i domowe To jest po prostu absurd i w ogóle nie należy się tym w żaden sposób sugerować. Ja jestem świeżo po umyciu włosów, wysuszeniu, no i jakby dziękuję bardzo, blask jest, jest. Jakby czy mogę wyjść na ulicę? Mogę. Czy muszę iść do fryzjera, żeby mi te włosy po prostu powałkował, ponaciągał? No niekoniecznie. O tym też fryzjerzy nie mówią, że właśnie takie modelowanie włosów na szczotkę i na ciepło szkodzi włosom, zwłaszcza końcówkom, jeżeli już są uszkodzone. Ja nieraz poszłam do fryzjera, modelowane były na okrągłej szczotce w sposób, który urągał po prostu godności ludzkiej. Miałam wrażenie, że wychodzę stamtąd z końcówkami do ścięcia po ścięciu końcówek. To nie jest zbyt dobre i uważajcie na to, jakby nie dajcie sobie tak robić, jeżeli słyszycie, że jest dziwny dźwięk i że coś się dzieje z tymi końcówkami, no bo po prostu podcinka jest na marne wtedy. No i ostatni, już piąty punkt to jest to, że fryzjer nie powie wam tego, że pielęgnacja może kosztować grosze i dawać spektakularne efekty i każdego stać na pielęgnację włosów i nie trzeba, <laughs> po prostu nie trzeba korzystać z jakichś super drogich zabiegów, ani z żadnych drogich zabiegów. Zabiegi są po prostu dla fanu, tak samo jak oleje. Nie trzeba korzystać z drogich olejów, nie trzeba korzystać z olejów kosmetycznych, żeby świetnie dbać o włosy, ale jest to pewien fan. Jakby dla mnie to jest ciekawe odkrywanie nowych olejów, odkrywanie egzotycznych maseł. To jest dla mnie po prostu, jest to moje hobby, moja pasja. I dlatego to robię, ale mogłabym używać tylko oliwy z oliwek albo tylko oleju rzepakowego i mieć ekstra włosy i olejowanie byłoby genialne za każdym razem. Nie trzeba wydawać powyżej, myślę, pięćdziesięciu złotych miesięcznie na pielęgnację włosów, żeby ona była dopięta pod każdym względem. Tylko co trzeba zrobić, to poświęcić czas, dowiedzieć się, czego szukamy w składach, czego unikamy w składach, jak skomponować ten nasz zestaw produktów, żeby był właśnie pod kątem równowagi proteiny, emolienty, humektanty dopięty na ostatni guzik. Nie musimy kupować też wszystkich produktów z każdej grupy. Możemy kupić sobie maskę emolientową bez silikonów na przykład, bo mamy serum silikonowe, możemy sobie miksować to wszystko. Możemy sobie kupić maskę proteinową, bo nie chce nam się kupować keratyny w półprodukcie, ale humektant możemy sobie zrobić jak? Dodając łyżkę miodu, robiąc sobie glutka lnianego. To są groszowe sprawy. Czy najlepszy tuning maski odżywki skrobia ziemniaczana, złoty siedemdziesiąt za kilogram, polecam serdecznie. Także wiecie, nie może to wręcz być bardzo drogie. Powiem szczerze, nie wiem czy, może teraz już tak, ale przez długi czas nie byłabym w stanie zapłacić więcej niż pięćdziesiąt złotych za kosmetyk do włosów i nie ma takiej potrzeby. To już jest tylko trochę tak jak z kupowaniem butów. Można sobie kupić buty i będzie fajnie, bo będzie się dało w nich chodzić i wszystko będzie okej. Są ludzie, którzy lubią buty i po prostu będą ich kupować dużo fajnych i markowych. To nie jest kwestia tego, że to będzie lepsze, lepiej działające i lepsze dla włosów, bo jest droższe.
Tylko jest to już zainteresowanie i kwestia naszego fanu. Te pięć, powiedzmy, takich delikatnie mówiąc, Hmm, nie chcę powiedzieć, że kłamstw, bo to nie jest kłamstwo, tylko często to jest po prostu wynik niewiedzy fryzjerów, a czasem jest to wynik tego, że jest to sprzeczne z tym, na czym oni zarabiają, ale to się powoli zmienia i już to wszystko, o czym mówię, wychodzi, że tak powiem, z mody, a wchodzą trendy na naturalną pielęgnację. Już nieraz mi wyskakują bardzo podobne reklamy salonów fryzjerskich, które jeszcze nie do końca wiedzą, jak to robić, bo reklamują na przykład farbę bez amoniaku, że u, przestaw się na naturalną pielęgnację. <laughs> Trochę średnio, ale jest to już krok w dobrym kierunku. No i zresztą osiemdziesiąt tysięcy ludzi na włosingu, trudno, żeby się myliło i żeby miało jakby tę potrzebę i ten zarzut, że nie ma dobrych fryzjerów. Na szczęście już nadchodzą i mam nadzieję, że wkrótce po pierwsze dowiecie się więcej o fryzjerstwie z perspektywy osoby, która jest włosomaniaczką i fryzjerką jednocześnie i dodatkowo coraz więcej takich osób będzie się pojawiać i nie będziemy się już bać chodzić do fryzjera. Jeżeli podobał Wam się ten film, to oczywiście zapraszam do lajkowania, subskrybowania wszystkich tych tam rzeczy, ale jeżeli się nie zgadzacie, dawajcie, ja chętnie podyskutuję. Oczywiście merytoryczna dyskusja to jest podstawa, więc bardzo chętnie posłucham Waszej opinii i jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Cześć!